Witam wszystkich użytkowników portalu runepl.com. Chciałem Wam przedstawić swój najnowszy projekt, o którym pisałem już w newsach na stronie głównej runepl. Aby przejść do strony projektu, wpisujemy w przeglądarce następujący adres: forum.runepl.com przez wrzuć, przez C na końcu oczywiście, .php. Strona, którą widzicie, jest praktycznie identyczna jak główna strona runepl. Różni się tylko oczywiście zawartością i napisem w logo. Cóż znajdziemy na tej stronie? Jak widzicie, są tutaj kategorie, to oczywiście kategorie znane z głównej strony runepl. Pod spodem mamy questy, artykuły. Jak się już domyślacie, jest to strona stworzona specjalnie po to, abyście mogli wrzucać własne artykuły, publikować je i oczywiście najlepsze artykuły, które ukażą się na tej stronie, będą wrzucane na główną stronę portalu. Funkcje strony opisałem już tutaj w newsie. Oczywiście możecie sobie przeczytać, ja każdą z tych funkcji opiszę w późniejszej części filmiku. Przeglądanie zawartości strony nie wymaga logowania. Jeżeli jednak chcemy dodać jakiś artykuł lub quest na stronę główną, to oczywiście musimy się zalogować. Aby to zrobić, klikamy w link Przejdź do logowania. Ukazuje nam się główna strona forum runepl. Dzieje się to dlatego, że owy projekt został połączony razem z forum runepl i żeby po prostu nie rejestrować się na nowej stronie, wykorzystujemy dane do logowania z forum runepl. Oczywiście wpisujemy swoją nazwę użytkownika i hasło i logujemy się na forum. Po zalogowaniu się przechodzimy na stronę projektu, wklikamy odśwież i ukazuje nam się nasz panel zarządzania. Po logowaniu się widzimy w panelu zarządzania cztery linki. Jest to dodaj questa, dodaj artykuł, moje questy, moje artykuły. Jak się domyślacie, w dodaj questa i w dodaj artykuł dodajemy własne questy i artykuły, przydzielając im odpowiednią kategorię. W moje questy i moje artykuły możemy edytować własne questy, które dodaliśmy na stronę lub są w trakcie tworzenia.
Ja tutaj dodałem sobie w moje questy przykładowego questa, tak samo w moje artykuły, przykładowy artykuł. Dzięki temu będę mógł opisać Wam, jak edytować dany artykuł, jak go usuwać, jak dodać na główną stronę. Szczególnie skupię się na panelu opis, który jest widoczny tutaj. Opiszę Wam funkcje znajdujące się w nim, które służą do formatowania tekstu, do dodawania zdjęć, linków oraz tabel w opisie naszego questa czy artykułu.